W TVP Info zaczynamy przegląd najważniejszych wydarzeń międzynarodowych. Ernest Zozuń, witam. Dziś dwie główne sprawy, które przykuwają uwagę świata. Pierwsza to kto rozdaje karty, a kto ma mocne karty. Negocjacje pokoju w Ukrainie idą, ale na razie donikąd. Druga to Turcja, która staje murem za burmistrzem Stambułu. Czy to nowy prezydent? Ukraina-USA, USA-Rosja i jeszcze Ukraina-USA. Taki jest rozkład jazdy prowadzonych w Rijadzie negocjacji w sprawie wojny w Ukrainie. Przedstawiciele delegacji mówią, że rozmowy były dobre, a tak naprawdę nikt nie wie, jakie były. Skomplikowana konstrukcja pozwala sądzić, że nic z tego nie będzie, a może będzie. Więcej w materiale Kingi Bednarek.
Za zamkniętymi drzwiami i bez mediów. Spotkanie Amerykanów z Rosjanami w Rijadzie trwało cały dzień. Moskwa na negocjacje wysłała polityków objętych amerykańskimi sankcjami. Grigorija Karasina, szefa Komisji Zagranicznej w Radzie Federacji, i Siergieja Biesiedę, szefa Piątego Wydziału FSB, który m.in. odpowiada za przygotowanie inwazji na Ukrainę.
Dla nas to tylko pokazuje, że Rosjanie nie mówią o żadnym rozejmie, a tylko o kontrolu nad całym krajem, nad Ukrainą.
To kolejne rozmowy, które nie przyniosły przełomowych rozwiązań. Główny temat – zawieszenie broni na Morzu Czarnym, a konkretnie przywrócenie Czarnomorskiej Inicjatywy Zbożowej.
Черноморская инициатива и всех аспектов, связанных.
To była propozycja prezydenta Trumpa, a prezydent Putin się na nią zgodził.
И президент Путин дал на это согласие.
Z tym mandatem nasza delegacja udała się do Riadu.
Вот именно с таким наша делегация отправилась в
Chodzi przede wszystkim o bezpieczeństwo żeglugi.
Tyle, że Ukraina mimo wycofania się Rosji z umowy zdołała eksportować zboże, a co więcej, przy pomocy dronów nawet wyparła rosyjską flotę z Morza Czarnego.
Станом на зараз ми контролюємо ситуацію в морі, як в Чорному, так і в Азовському, і навколо тимчасово окупованого Криму.
Na razie kontrolujemy sytuację na Morzu Czarnym, na Morzu Azowskim i na wodach otaczających tymczasowo okupowany Krym. Dla nas rozmowy niewiele więc zmienią.
Тому для нас, для військово-морських сил, в принципі,
Bo choć Putin ogłasza gotowość do rozmów pokojowych, to sam pokój widzi jedynie na swoich warunkach. Chce wszystkich ziem, które teraz okupuje. Dla Kijowa to nie wchodzi w grę.
Та не то, що трохи переживаю, я
Martwię się bardzo, ponieważ spędziłem dużo czasu, nie tylko ja, ale wielu z nas zapłaciło najwyższą cenę za pokój i to jest dla nas bardzo trudna sytuacja.
дуже переживаю, бо я багато вже часу, не тільки я, багато хлопців заплатили найбільшу ціну.
Ale Amerykanie w tych całkowicie sprzecznych wizjach nie widzą żadnego problemu. Wierzą za to na słowo w pokojowe intencje Putina.
And I simply have said that I just don't see
That he wants to take all of Europe.
Nie sądzę, aby chciał przejąć całą Europę.
This is a much different situation than it was in World War II.
To zupełnie inna sytuacja niż podczas II wojny światowej, kiedy nie było NATO, więc po prostu macie tam uzbrojone kraje.
In World War II, there was no NATO. So you have countries that are armed there.
Po prostu, dla mnie po prostu wierzę mu na słowo w tym sensie.
To me, I take him at his word. And
Ukraińska delegacja w niedzielę ponownie zgodziła się na zawarcie częściowego rozejmu dotyczącego energetyki i infrastruktury cywilnej. Dziś Donald Trump zapowiedział, że wkrótce Ukraina i USA mają sfinalizować umowę o minerałach ziem rzadkich.
The agreement on rare earths.
Umowa w sprawie minerałów ziem rzadkich jest prawie ukończona. Wkrótce ją podpiszemy.
Biały Dom chce, by do porozumienia w sprawie rozejmu doszło do świąt wielkanocnych, ale to tylko plany i teoria. W praktyce perspektywa pokoju wydaje się jeszcze odległa.
Dr Paweł Usow, Uniwersytet Warszawski jest gościem programu OKO na ŚWIAT. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Kto rozdaje w tych rozmowach karty? Bo Trumpowi się wydawało, że to on będzie je rozdawał, ale chyba tak nie jest.
No, Trump rozdaje kartę w stosunku do Ukrainy, ale nie w stosunku do Rosji. W ogóle te negocjacje są przeprowadzone kosztem interesów Ukrainy i kosztem interesów Europy, co jest niebezpieczne dla całego regionu. Putin gra w swoją grę, to było widoczne od samego początku, że nie zamierzał iść na jakieś negocjacje czy ustępstwa, a po prostu wykorzystywał, nie wiem, albo idealizm, albo infantylizm Trumpa. No, dlatego, żeby zmanipulować elitami politycznymi Stanów Zjednoczonych, aczkolwiek oni mogli sami sobą zmanipulować. A z drugiej strony w ogóle stworzyć dość mocne napięcie wewnątrz sojuszników i powiedzmy tak tego celu osiągnął.
Tu ma pan chyba rację, ponieważ na początku mówiło się o bezwarunkowym, całkowitym 30-dniowym zawieszeniu broni, a w tej chwili mamy takie nie wiadomo co.
To było w ogóle wprowadzenie iluzji Trumpa, że on stanie prezydentem, zadzwoni do Putina i ten rozwiąże problem natychmiast, nie rozumiejąc w ogóle ani specyfiki, ani psychologii Putina. I nawet już od początku, kiedy tylko zapadli te idei Trumpa, że to on zadzwoni do Putina i się umówi, Putin w trakcie wystąpienia tam kilka tygodni temu jeszcze na spotkaniu z Łukaszenką powiedział, jakie są warunki zawarcia nie tylko tam pokoju, a rozejmu. Czyli faktycznie ultimatum był postawiony, że ziemie, które zostali okupowane, zostają w Rosji, to musi być uznane na arenie międzynarodowej przez prawo międzynarodowe. Muszą Amerykanie się wycofać, musi się wycofać w ogóle wsparcie dla Ukrainy, zmniejszyć.
Czyli wracamy do tego ultimatum, które w ogóle tak jest.
Da, tak, 21, tak, dokładnie. A Trump próbuje sprzedać swojemu elektoratowi, że on po prostu rozgrywa karty i że ma inicjatywę w swoich rękach.
30 dni nieatakowania infrastruktury energetycznej, to się może udać? Czy to jest za luźne określenie?
Już jest umowa postawiona przez Moskwę, to po prostu zaprzestanie Zaprzestanie wsparcia militarnego dla Ukrainy. I Putin wykorzysta to, może wykorzystać, jeżeli na przykład Stany Zjednoczone się zgodzą nie dostarczać broni, nie dostarczać znowu danych wywiadowczych dla Ukrainy, żeby Ukraina się zgodziła na te warunki, to Rosja po prostu w 30 dni zmobilizuje potencjał, być może nawet zmobilizuje potencjał wojskowy na Białorusi i za 30 dni uderzy z ponownej siłą w Ukrainę, jak to było na przykład w Kursku, jak obserwowaliśmy to.
Ale uspokojenie sytuacji na Morzu Czarnym to myślę jest w interesie również Rosji, bo to tak.
Przede wszystkim Rosji. Przede wszystkim Rosji, ponieważ Rosja, jak widzimy, bombarduje infrastrukturę morską Ukrainy. Było zbombardowane kilka dni temu w ogóle Odessa, tak. Rosja powraca z flotą znowu do Krymu, czyli wzmacnia swoją obecność, znowu mobilizuje zasoby wojskowe i ma po prostu możliwości rozpocząć ponowne ataki na infrastrukturę w ogóle na terytorium Ukrainy.
Wojsko to jedno.
Bo Ukraina nic nie zyskuje.
Aha. Wojsko to jedno, ale myślę, że również i to, że to zboże by popłynęło rosyjskie w świat.
Tak, bo ona jest pod sankcjami, tak, że nawet nie może płynąć przez drogi kolejowe, przez Europę, nawet tam przez Białoruś, Litwę, Łotwę. To są wprowadzone dość mocne sankcje. To osłabienie polityki sankcji, co jest rzecz jasna na korzyść Rosji. Ale główna rzecz tego wszystkiego, jeżeli zawieszenie broni nastąpi mniej więcej na warunkach Rosji, to moralna przegrana Ukrainy i to moralna przegrana Zachodu. Przede wszystkim teraz Stany Zjednoczone mówią nie od swojego tylko imienia, a od imienia całego Zachodu, a Unia Europejska nie ma nic do powiedzenia.
Popatrzmy teraz tak detalicznie na to, co dzieje się w Riadzie. Tam pojechała rosyjska delegacja z dziwnymi osobami.
Drugorzędna. No to są zupełnie techniczne rozmowy. Putin gra na zaciągnięcie i po prostu ze względu też musimy rozpatrywać taki kierunek propagandowy. Rosja będzie cały czas nalegać i mówić o to, że po prostu my jesteśmy gotowi, a Ukraina nie chce, Ukraina bombarduje, zabije tam naszych dziennikarzy i my na to nie możemy się zgodzić. To nie z naszej winy, te umowy są zerwane. Chociaż jest obecna tam dość ciekawa figura, jeżeli się nie mylę, Oleg albo Aleksander Dmitriew.
który studiował na Zachodzie i ma jakieś indywidualne, personalne połączenie, powiązanie z przedstawicielami dzisiejszej administracji, nawet z Witcliffem. No przynajmniej są takie informacje. I być może próbują na jakichś takich międzyindywidualnych poziomach znowu oczarować administrację Trumpa, ponieważ jeżeli przeanalizujemy psychologicznie zachowanie administracji Trumpa, całego jego otoczenia, ono jest prorosyjskie. Pod względem psychologii, pod względem retoryki, pod względem prowadzonej polityki, czyli nie jest skierowana na wsparcie w stosunku do Ukrainy bezwarunkowe, ale jest skierowana na bezwarunkowe negocjacje, rozmowy z Rosją.
No dobrze, ale to pragmatyzm kieruje Donaldem Trumpem, czy co, że on jest taki proputinowski?
To akurat, <laughs> powiedzmy tak, to jest zagadka dla wszystkich, co kieruje Trumpem. Ja już nie będę się wdawać w te teorie spiskowe. Moim zdaniem to jest pewny taki mesjanizm, bo przyszedł do Białego Domu, żeby pokazać, że w ogóle może rozwiązać jakikolwiek problem, że Bóg jego wybrał i jak mówią niektórzy psycholodzy i politolodzy, że ten strzał do Trumpa, próba zamacha i rana ucha, to nadało jemu jakiegoś takiego wewnętrznego napędu, że jest obrany Bogiem, że jest Mesjaszem, że musi zawisnąć tam portret jego, tam gdzie Lincoln i Waszyngton, że będzie najlepszym prezydentem i nawet lepszym niż Waszyngton czy Lincoln. I to chce udowodnić. I robi wszystko, żeby udowodnić ten swój własny egoizm. Nie chodzi tutaj nawet o interesy Ameryki, bo robi wszystko, co osłabia faktycznie interesy i pozycje Stanów Zjednoczonych na świecie.
No dobrze, ale jak mu z tym pokojem w Ukrainie nie będzie wychodziło, no to się może zdenerwować, czy nie?
Na to wszyscy się spodziewają, że po prostu w końcu usłyszy dowody rozsądku, że Putin dąży do faktycznie rozburzenia porządku światowego. I nie tylko Putin, bo to jest kolektywny wschód, jak dzisiaj to się mówi. Chiny, Iran działają wspólnie i główne ich zadanie po prostu osłabienie Zachodu. Chiny to widoczny jest strategiczny potencjał i strategiczne cele zajęcia Tajwanu i są bardzo zainteresowane w tym, żeby całkowicie Stany Zjednoczone się wycofali i w tej wojnie Rosja wyszła przynajmniej moralnie zwycięzcą, to wtedy może Chiny mogą rozgrywać swoje własne karty, już nikt ich nie powstrzyma. Także mamy nadzieję na to, że po tych negocjacjach w Al-Riyadzie zaczną jednak się cofać i zaczną bardziej aktywnie wspierać Ukrainę, ponieważ w negocjacjach to musi być też pokazanie tego ostrego działania w stosunku do Rosji. Jak na razie takiego ostrego oddziaływania i wpływów oni nie chcą.
A Ukraina, jak tylko Zełenski powiedział, że no, przepraszam, no musimy omówić jakieś gwarancje, jak tylko to powiedział, to od razu zawiesili dostawę broni, zawiesili.
Tak jest.
A w stosunku do Rosji takiego ostrego działania nie ma.
Ze słabszymi jest łatwiej. Dr Paweł Usow, Uniwersytet Warszawski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ekrem Imamoglu oficjalnie został kandydatem swojej partii w wyborach prezydenckich w Turcji. Co prawda wybory dopiero w 2028 roku, ale partyjną elekcję przyspieszył fakt, że opozycyjny burmistrz Stambułu od wczoraj jest w więzieniu. Przez tureckie miasta przechodzą manifestacje w obronie Imamoglu. Zatrzymano tysiące osób. Dokładnie o wszystkim opowie Patrycja Cieślak.
Stambuł grzmi. Od 6 dni trwają tu największe od dekady antyrządowe protesty. Policja stara się je tłumić gazem pieprzowym i armatkami wodnymi. To jednak nie gasi determinacji opozycji.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Witam was wszystkich, odważnych, dzielnych, pozytywnych i pięknych ludzi ze Stambułu. Ludzi w różnym wieku, których oczy błyszczą i są pełne miłości, którzy kochają swoich przyjaciół i walczą o swoje prawa.
Ludzie wyszli na ulicę po tym, jak do więzienia trafił burmistrz Stambułu Ekrem İmamoğlu, główny oponent prezydenta Turcji.
Jedynymi odpowiedzialnymi za rannych policjantów podczas aktów wandalizmu, sklepikarzy, którym wybito okna oraz za zniszczenie mienia publicznego wartego miliardy lir, są lider głównej partii opozycyjnej i jego zespół, którzy wezwali ludzi na ulicę. Odpowiedzą za to politycznie przed parlamentem i prawnie przed wymiarem sprawiedliwości.
Policja zatrzymała już ponad 1100 protestujących.
Chcemy demokracji, chcemy wybierać naszych reprezentantów bez obaw, że trafią do więzienia.
Turecki wymiar sprawiedliwości oskarżył burmistrza o korupcję, a także o wspieranie terroryzmu. Wcześniej Uniwersytet Stambułski odebrał mu dyplom. W świetle tureckiego prawa może to uniemożliwić İmamoğlu start w przyszłych wyborach prezydenckich. Mimo to wczoraj został oficjalnie wybrany na kandydata do tego urzędu.
Et les slogans qui sont scandés, qui dépassent largement le cas de M.
Hasła skandowane przez protestujących wykraczają daleko poza sprawę burmistrza İmamoğlu.
İmamoğlu, bien sûr, il y a exigence de sa libération, ça c'est le feu, l'étincelle qui met le feu aux poudres, mais il y a aussi toute une série de slogans contre Erdogan sur le thème « Va-t'en, va-t'en, casse-toi », pardonnez-moi l'expression, on n'en peut plus.
Oczywiście ludzie chcą, żeby został uwolniony. Jego aresztowanie było iskrą, która wznieciła ogień. Ludzie wykrzykują hasła przeciwko Erdoğanowi. Mówią: odejdź, mamy ciebie dość. Głównie młodzi ludzie są zmęczeni moralnym, konserwatywnym i represyjnym porządkiem, który chce im narzucić Erdoğan.
Donc en réalité, c'est l'expression d'une sorte de ras-le-bol d'une bonne partie.
Erdoğan obawia się İmamoğlu, bo jego ugrupowanie Partia Sprawiedliwości i Rozwoju przegrało w ostatnich wyborach lokalnych z Republikańską Partią Ludową. I chociaż zgodnie z konstytucją to jego ostatnia kadencja w roli głowy państwa, planuje wprowadzenie do niej zmian. Takie ambicje mogłyby zahamować drogę Turcji do Unii Europejskiej.
Arrest of the mayor Imamoglu and the protesters give rise to the questions regarding Turkey's adherence to its long-established democratic tradition.
Aresztowanie burmistrza Imamoglu i protestujących rodzi pytania dotyczące przestrzegania przez Turcję jej długoletniej tradycji demokratycznej. Jako członek Rady Europy i kandydat do Unii Europejskiej, Turcja musi podtrzymać wartości demokratyczne.
As a Council of Europe member and an EU candidate, Turkey must uphold democratic values.
Te prawa, prawa wybieranych urzędników i pokojowych demonstracji muszą być w pełni respektowane.
These rights, the rights of elected officials.
Tureckie negocjacje ze wspólnotą trwają od niemal 2 dekad.
Karol Wasilewski, Ośrodek Studiów Wschodnich, jest gościem programu OKO na ŚWIAT. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Zastanawiam się, bo dziś Recep Erdogan odsądził od czci i wiary opozycję, ale jak długo będzie tolerował te cowieczorne, wielotysięczne manifestacje? Jak pan myśli?
Aż do ich zakończenia. Władze nie ukrywają, że ich celem jest po prostu przeczekanie tych demonstracji. No i oczywiście dokręcenie śruby, gdy będą one wymykały się spod kontroli. Natomiast władza, i to trzeba podkreślić, ma po pierwsze poczucie siły, po drugie ma poczucie tego, że nawet jeśli jest nieco zaniepokojona trybem tych manifestacji, być może nawet może lekko zaskoczona ich skalą, ma poczucie tego, że ma wszystkie karty w ręku. Ma poczucie tego, że uda jej się ostatecznie doprowadzić do celu podstawowego, a więc rozbicia opozycji. I wydaje mi się, że trzyma kciuki również za scenariusz, który nie wydaje się wcale taki nieprawdopodobny, a mianowicie, że z czasem opozycja wytraci impet i że zatraci umiejętność kontaktu z tymi masami protestującymi. No tego władza nie ukrywa, że dokładnie na to liczy.
Czy Republikańska Partia Ludowa byłaby w stanie dzisiaj, gdyby się one odbyły, wygrać wybory z AKP, czy jednak nie ma aż takiej siły?
Patrząc na sondaże, tak, byłaby w stanie. Patrząc na tę reakcję, która dotyczy zatrzymania Ekrema Imamoglu, to nawet gdyby odbyły się wybory prezydenckie, można byłoby zaryzykować tezę, że Ekrem İmamoğlu z Tayyipem Erdoğanem by wygrał. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że tureckie wybory i turecka polityka to jest od dawna nierówne boisko i w takich przyspieszonych wyborach, do nich, to trzeba powiedzieć, opozycja w tym momencie dąży, to nierówne boisko nadal odgrywałoby znaczącą rolę. Co mam na myśli, mówiąc nierówne boisko? No choćby kontrolę rządu nad mediami, czy choćby to, co widzimy właśnie teraz na tych obrazkach. Opozycja protestuje, a tych protestów, delikatnie mówiąc, dogląda, a mówiąc mniej delikatnie, skutecznie w nich przeszkadza turecka policja, która jest na wezwanie Tayyipa Erdoğana. Opozycja próbowała już wygrać tego typu wybory w 2023 roku. Tego typu mam na myśli wybory prezydenckie i parlamentarne połączone. Wtedy również były teoretycznie największe szanse na zwycięstwo opozycji. Natomiast okazało się, że rzeczywiście to boisko jest na tyle nierówne, że ta wygrana była no praktycznie niemożliwa. Do tego stopnia, że zastanawialiśmy się i w gronie ekspertów, i akademików, którzy zajmują się Turcją, czy aby na pewno turecki system polityczny nadal należy nazywać demokracją nieliberalną, czy może jest to już tak zwany autorytaryzm kompetytywny, a więc autorytaryzm, w którym ta możliwość konkurencji jest tylko pozorna. I dlaczego o tym wspominam? Zatrzymanie İmamoğlu prowadzi nas coraz bardziej w kierunku tego reżimu jako reżimu bezprzymiotnikowego, jako reżimu autorytarnego, a również przekaz, który dociera do nas ze strony, no zwłaszcza obozu prorządowego, nasuwa takie skojarzenia na myśl. Mam na myśli tutaj zwłaszcza takie wezwania obozu prorządowego, w tym samego prezydenta Tayyipa Erdoğana, które nie pozostawiają wątpliwości, że celem jest przebudowa opozycji w taki sposób, aby ta opozycja była opozycją, funkcjonowała, ale nie w sposób stanowiący realne zagrożenie dla obecnie panujących Turcją.
Myślę sobie też, że Recep Erdogan może sobie na dużo pozwolić, bo w tej chwili Turcji społeczność międzynarodowa nie szturchnie. Turcja jest za bardzo w obecnej sytuacji geopolitycznej potrzebna.
Nie wiem, czy jest za bardzo potrzebna, natomiast z pewnością ma moment sprzyjający. Moment sprzyjający, jeśli chodzi o prezydenturę Donalda Trumpa, która wyraźnie dała znać amerykańska administracja, że nie zamierza zajmować się jakimiś problemami wewnętrznymi Turcji. Jest również poczucie, że Unia Europejska, jak to mówi obóz prorządowy, zajmie się sprawami strategicznymi, a więc bezpieczeństwem, a nie będzie, znowu tutaj cytując obóz prorządowy, zajmowała się mało ważnymi sprawami, czyli turecką polityką wewnętrzną. Do pewnego stopnia jest to racja. No zresztą to oświadczenie, które pokazywaliście Państwo, czy te różne określenia, przyzwyczailiśmy się do tego głębokiego zaniepokojenia, zdają się potwierdzać twierdzenia Tayyipa Erdoğana, czy przypuszczenia Tayyipa Erdoğana. Natomiast jest tutaj pewnego rodzaju haczyk. To znaczy wszystko to jednak, co dzieje się w Turcji, godzi w szereg projektów strategicznych, powiedziałbym, które mają znaczenie dla przyszłości Turcji. Po pierwsze, powiedzmy o tym, co Turcja akcentuje bardzo aktywnie w ciągu ostatnich 2 miesięcy, a więc powrotu do negocjacji akcesyjnych. Trudno sobie wyobrazić, żeby w tych uwarunkowaniach ktokolwiek zgodził się, czy choćby rozpoczął rozmowy na temat powrotu do negocjacji akcesyjnych między Unią Europejską a Turcją. Powiedzmy o sprawach gospodarczych. Turcja od 2 lat znajduje się w fazie takiej bardzo powolnej stabilizacji gospodarki. To, co dzieje się z turecką gospodarką po zatrzymaniu Ekrema İmamoğlu, przypomina te najgorsze lata zarządzania turecką gospodarką, to znaczy przepalanie rezerw walutowych Banku Centralnego na obronę tureckiej liry, to znaczy nieprzewidywalność, to znaczy sytuację, która zniechęca inwestorów, na których przyciąganiu Turcji zależy i Turcja publikuje wspaniałe plany strategiczne, które pokazują, jak ci inwestorzy mieliby się w Turcji zakorzenić. To wreszcie ostatni krótko element próby porozumienia z Kurdami.
które zaczęły się w październiku ubiegłego roku i które dla Kurdów są problematyczne, między innymi dlatego w tej edycji problematyczne, że Kurdowie dostrzegają od jakiegoś czasu, że tym razem porozumienie pokojowe może służyć dedemokratyzacji Turcji. Teraz dostali kolejny kamyczek do tego ogródka argumentów, że temu właśnie może służyć próba porozumienia z Kurdami. I chociaż pierwotnie opierali się, ostatecznie dołączyli do protestów przeciwko zatrzymaniu Ekrema Imamoglu.
Karol Wasilewski, Ośrodek Studiów Wschodnich. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
W obliczu ukraińskiej wojny i niepewnego zachowania USA Niemcy podejmują polityczne i techniczne decyzje o tym, by stać się państwem, które jest w stanie się bronić. To niezwykły zwrot w polityce Niemiec i mentalności Niemców. Dokładnie wszystko opowie Magdalena Gwóźdź-Pallokat.
Niemcy przebudowują swoją politykę obronną jeszcze zanim ukonstytuował się nowy rząd. Po latach zaciskania pasa Bundestag i Izba Rządów Landów zgodziły się na historyczny krok. Dały zielone światło na zaciąganie kredytów na obronę na niespotykaną dotąd skalę. Konstytucja Niemiec zostanie zmieniona.
Okoliczności są zdeterminowane przede wszystkim przez napastniczą wojnę Putina przeciwko Europie, bo to jest wojna przeciwko Europie, a nie tylko przeciwko integralności terytorialnej Ukrainy.
Eksperci mówią, że jest za 5 dwunasta, a stan Bundeswehry pozostawia wiele do życzenia. Pieniądze nie rozwiążą problemu. Sprzęt jest przestarzały, potrzebne są broń, amunicja, brakuje żołnierzy i żołnierek.
Każdy powinien zaznajomić się z armią w trakcie obowiązkowej służby wojskowej.
Dyplomacja. Lepiej 1000 razy dzwonić nawet na darmo, niż produkować broń.
Gdyby teraz coś się wydarzyło, nie mamy nawet bunkra, w którym moglibyśmy się schronić.
W latach 80. w niemieckim wojsku było około 500 tysięcy żołnierzy. Dziś jest nieco ponad 180. Obowiązkową służbę wojskową zawieszono w Niemczech w 2011 roku. 14 lat później Niemcy dobrowolnie uczestniczą w szybkich kursach jak ten w Brandenburgii. W ubiegłym roku ponad 60% Niemców zadeklarowało gotowość lub raczej gotowość do walki z bronią w ręku. To o 10% więcej niż przed napaścią Rosji na Ukrainę.
Swoje podanie wysłałem po inwazji Rosji na Ukrainę. Wtedy stało się jasne, że sytuacja w zakresie bezpieczeństwa zasadniczo się zmieniła. Chcę wnieść swój skromny wkład w zapewnienie nam bezpieczeństwa.
Eksperci ostrzegają, że Niemcy taką wojnę jak ta w Ukrainie mogliby samodzielnie prowadzić zaledwie przez kilka dni.
Tym bardziej decyzja przyszłej koalicji ma znaczenie też dla Polski.
W końcu mamy partnera za zachodnią stroną naszej granicy, który jest świadomy zagrożeń, jakie obecnie czekają Europę. I z polskiej strony to jest na pewno wzmocnienie bezpieczeństwa nie tylko Polski, całej Europy, ale także bezpośrednio Ukrainy.
Inwestycje są konieczne i to nie tylko w obronność, dlatego 500 miliardów euro pójdzie na infrastrukturę, w tym ulice i mosty. Niemcy się zmieniły. Po II wojnie światowej o wojsku w Niemczech nikt nie chciał słyszeć. Dominowały demonstracje pokojowe i pacyfizm. Po rosyjskiej inwazji na Ukrainę, a tym bardziej po powrocie do Białego Domu Donalda Trumpa, wszyscy rozmawiają o zbrojeniu się. Zwrot w polityce Niemiec zapowiadany 3 lata temu przez kanclerza Olafa Scholza wydaje się nadchodzić dopiero teraz. Dla Oka na Świat Magdalena Gwoźdź-Palokat, Deutsche Welle, Berlin.
Stany Zjednoczone wykonują gesty, by zaznaczyć, że ich chęć na Grenlandię nie słabnie. Na wyspę poleciała delegacja z Białego Domu, by formalnie odwiedzić amerykańską bazę wojskową i stacjonujących tam żołnierzy. A o tym, co nieformalnie, opowie Patrycja Cieślak.
Baza wojskowa Pituffik w północno-zachodniej części Grenlandii. Stacjonuje tu około 200 amerykańskich żołnierzy. To jedno z miejsc, które na największej wyspie świata odwiedzi delegacja z Białego Domu na czele z drugą damą Ameryki.
Przyjadę także dlatego, żeby uczcić wzajemny szacunek i współpracę między naszymi oboma narodami i żeby wyrazić nadzieję, że nasze wzajemne relacje w najbliższych latach będą coraz silniejsze.
W te dobre intencje gości z Ameryki wątpią zarówno władze wyspy, jak i jej mieszkańcy.
Jesteśmy teraz w sytuacji, w której w żaden sposób nie można tego uznać za nieszkodliwą wizytę żony polityka. Co robi doradca do spraw bezpieczeństwa USA na Grenlandii? Jedynym celem jest demonstracja siły. Ten sygnał nie może być źle zrozumiany.
Słyszeliśmy w wiadomościach, że Stany Zjednoczone są bardzo zainteresowane naszą wyspą. O to w tym wszystkim chodzi.
Donald Trump kilkukrotnie podkreślał swoje ambicje dotyczące aneksji tego bogatego w złoża naturalne autonomicznego terytorium zależnego od Danii. Agresywną retorykę podtrzymuje wiceprezydent J.D. Vance.
Dania, która kontroluje Grenlandię, nie wykonuje swojej pracy i nie jest naszym dobrym sojusznikiem. Jeśli będziemy musieli zainteresować się w sposób bardziej terytorialny Grenlandią, to właśnie zrobi to prezydent Trump. Nie obchodzi go to, co krzyczą Europejczycy. Zależy mu na tym, aby na pierwszym miejscu postawić interesy obywateli Ameryki.
Za każdym razem, kiedy administracja Trumpa wysuwa podobne roszczenia, zarówno obecne ustępujące władze Grenlandii, jak i przyszłe, na czele których stanie mistrz badmintona, nowy premier Jens Frederik Nielsen, odbijają piłeczkę. Podkreślają, że ich wyspa nie jest na sprzedaż.
Kontrowersyjny Gérard Depardieu ma na swoim koncie wątpliwe zachowania polityczne. Od Putina dostał rosyjski paszport, a od czeczeńskiego lidera mieszkanie w Groznym. Dziś jednak przed francuskim sądem odpowiadał za napaści seksualne, do których miało dojść na planie filmowym w 2021 roku. Dokładnie postać przedstawi Anna Kowalska.
Już nie legenda kina, ale potwór, predator seksualny i gwałciciel. Tak Gerarda Depardieu opisują jego ofiary. Gwiazdor stanął dziś przed sądem w Paryżu, bo dwie kobiety, z którymi w 2021 roku pracował na planie filmu Zielone żaluzje, oskarżyły go o napaść na tle seksualnym i molestowanie. Jedna z nich twierdzi, że dotykał jej talii, brzucha i biustu, brutalnie grożąc, że ją zgwałci. Jej zeznania są zbyt drastyczne, by móc je zacytować. Według adwokata aktora to zwykłe kłamstwo.
Ten proces skonfrontuje oskarżenia z rzeczywistością i w sposób bezstronny, obiektywny i niepodważalny wykaże, że wszystkie zarzuty są fałszywe. Prawda jest po naszej stronie.
Gérard Depardieu to największy gwiazdor francuskiego kina. Zagrał w blisko 150 produkcjach, był nominowany do Oscara, jest laureatem Złotej Palmy i Złotego Globu. Kobiety, które z nim pracowały, mówią, że właśnie ze względu na wielką sławę nigdy wcześniej nie usłyszał zarzutów, chociaż ofiar jest wiele.
Mam nadzieję, że sprawiedliwość go ukarze. Ta bezkarność jest nie do zniesienia.
Przed sądem w Paryżu protestowały dzisiaj organizacje broniące praw kobiet, domagając się surowszych kar dla przestępców seksualnych.
Tym tematem kończymy dzisiejsze Oko na Świat. Jutro wracamy o 22:35, a już za chwilę Maciej Jabłoński i Robert Rzepnikowski będą mieli dla Państwa najświeższe informacje pomeczowe, bo chyba jakoś wygraliśmy. Proszę zostać z TVP Info.